Gmina Mosina przejmie wkrótce budynek u zbiegu ulicy Wiosny Ludów oraz Dembowskiego, gdzie ostatnio mieścił się skład meblowy i bank spółdzielczy. Samorząd planuje tam stworzenie warsztatów terapii zajęciowej dla niepełnosprawnych, szczególnie dzieci.
Stowarzyszenie szukało od lat takiego miejsca. Mamy zagwarantowane pieniądze na częściową adaptację tego pomieszczenia. Dostosujemy się do wszystkiego, czego będzie oczekiwało stowarzyszenie. Oczywiście w sposób umiarkowany, jeśli chodzi o finanse.
Podopieczni stowarzyszenia bardzo, bardzo na nie czekają. Dużo osób w tej chwili jest takich, które nie uczęszczają do żadnych warsztatów, a część niestety musi dojeżdżać dość daleko. I bardzo mnie to cieszy, że wreszcie w gminie takie warsztaty będą mogły powstać i mam nadzieję, że uda się to jak najszybciej <laughs> zrobić.
Prowadzeniem warsztatów ma zająć się Mosińskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych. Klienci Banku Spółdzielczego mogą być spokojni o funkcjonowanie bankomatu.